No już?
Tak, ciągle się nagrywa.
Aha. Witamy Państwa. Przerywamy program, aby nas <laughs> nadać. Nie mogę.
Boże.
Będzie lipa. A dlaczego pan tak na mnie patrzy dziwnie?
Wyłącz wtedy.
Dzień dobry Państwu. Nie, nie, nie patrzę. Nie mogę, bo tak na mnie jakoś dziwnie nie. No właśnie. Proszę.
Niesamowitego się działo.
Zgadzam się.
W rejonie Półwyspu.
Nie, nie mogę. Witam Państwa. Przerywamy program.
W ostatnim czasie uległo bardzo dużemu nasileniu skupisko zagęszczonej masy krytycznej oraz występowania różnego rodzaju kolistych kręgów oraz bardzo obłych, które występują.
No proszę, proszę dalej.
Które występują właśnie w tym rejonie Polski. Może przedstawię, jak wygląda to na diagramie, który sporządziliśmy wraz z doktorem Zagadką. Większość z kół, czy też okręgów, które odkryto, a muszę powiedzieć Państwu, że nie tylko w zbożu, ale również i w jeziorze.
Niech pan się nie odwraca.
Może oddam głos swojemu młodszemu koledze, by mógł zaprezentować swoją teorię.
Dzień dobry profesorze, dzień dobry państwu, witam się ponownie. <clears throat> Otóż tutaj, jak na załączonym obrazku widać, mamy mapie z obrazku, <laughs> mapa obraz.
Mapie nawet.
Mamy załączone, zaznaczone miejsca, w których dokonano takich odkryć, jak właśnie znaki, o których mówił profesor. Jak państwo widzą, znaki pojawiły się w bardzo różnych miejscach. Nawet, proszę spojrzeć, Dalaj Lama mógł zobaczyć sobie znak. Dalaj Lama, Bush mógł sobie obejrzeć znak, Eskimosi mogli sobie popatrzeć na znaki. Proszę sobie wyobrazić, jaka tam panika powstała.
Panie doktorze, w jakim rejonie są kosmici?
<clears throat> Dziękuję profesorze, że oddał mi pan w końcu głos. <clears throat> A więc tutaj doktor Zagadka. Chciałem zauważyć, jak tutaj mapa wskazuje, że podobne znaki, o których mówi profesor, były odkrywane przez ludzi i zwierzęta.
W tych zaznaczonych miejscach naszego globu. I jak widać, były znaki tam gdzieś w Ameryce były, tak? Tutaj nawet w Starym Kontynencie widać były znaki. <clears throat> Ten jest <laughs> znak nawodny. Trudny do ryby odkryły go. Jest tak, że te wszystkie znaki, które tutaj są, nadal są badane i nadal oczekujemy na pewne nowe informacje w tej... O właśnie tutaj widzę... Dziękuję bardzo. Przepraszam Państwa, <laughs> telefon. Tak? A może Pani sprecyzować dokładnie miejsce? Bagno, tak?
Mamy krąg.
Nie, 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 nie bagno, tak? Obok bagna. Nie, to... Dobrze, rozumiem Panią, sprawdzimy na pewno, każdą taką wiadomość sprawdzimy. Przepraszam bardzo. Tak, słucham? Obora, tak?
Mamy krąg.
Oborniki wielkie.
<laughs>
<laughs> Rozumiem. Oborniki wielkie za oborą. Dziękuję. Przepraszam bardzo, przepraszam Państwa, w ogóle musimy, przepraszam, bo jeszcze jakąś wiadomość otrzymałem.
Lecimy. Przepraszam. Do widzenia panu.
To z Harry'ego. Do widzenia Państwu. Profesorze.
To znaczy chciałbym Państwa ostrzec, jeśli zobaczycie gdziekolwiek taką kulę, która wyda Wam się zwykłą kulą metalową, ponieważ ona ma taką połyskliwą bardzo powłokę, dziękuję za
Powłoka.
Powłokę, powłokę.
słowo. Proszę Państwa, gdyby nie to, że osadzona zwłokę, były też zwłoki znane...
Jak zwłokę. Były też zwłoki. Osadzone zwłoki były.
Nie, przy kulach. Odbiegamy od tematu, wydaje mi się. Najważniejsze jest to, że kura jest niestety nie kura, kula. Kura nie znosi złotych jaj. Ta kula wydziela bardzo silne promieniowanie jonizujące oraz... Jakie, panie doktorze?
Denerwujące.
Witam Państwa. Przerywamy program, aby nadać najświeższe informacje na temat zjawisk, które miały miejsce kilka dni temu. Posłuchajmy, co mają nam do powiedzenia na ten temat znani już nam specjaliści. Proszę.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, ostatnio mówiliśmy o dziwnego rodzaju kręgach, które znajdują się na terenie północnej Polski. Otóż okazuje się, że jest to jedno z Licznych zjawisk, z którymi mamy do czynienia. Ostatnio odkryliśmy, że w okolicach kręgów znajdują się dziwnego rodzaju przedmioty. Między innymi tego typu kula, która wygląda jak zwykła metaliczna, połyskliwa kula z powierzchnią, która się po prostu lekko świeci na srebrno. Proszę Państwa, proszę nie dotykać, proszę nie rozbrajać jej kuli. Proszę z nią nic nie robić. Jeśli znajdziecie coś takiego w domu, u sąsiada, w ogrodzie, zadzwońcie do nas. <laughs> Dziękuję, panie doktorze. Chodzi o to, że kula wydziela bardzo silne promieniowanie. Gdyby nie nasze okulary, gdyby nie to, że jest zabezpieczona i osadzona w specjalnym kloszu, groziłaby tutaj eksplozja. Na szczęście świeci się kontrolka, wszystko jest pod kontrolą, mamy zabezpieczoną kulę, natomiast państwo nie dysponujecie tak specjalistycznym sprzętem, w związku z czym musicie, powtarzam jeszcze raz, musicie zachować czujność i ostrożność. Panie doktorze, w jaki sposób objawia się kontakt z kulą?
Witam Państwa. Otóż <clears throat> obecność kuli powoduje nadmierne swędzenie całego ciała. Drapiemy się dużo, dużo częściej. Obecność kuli powoduje także zwiększone łaknienie. Mamy taki apetyt, że jemy chipsy i inne rzeczy niezdrowe podczas oglądania telewizji i...
Która działa wręcz hipnotycznie, proszę Państwa.
Właśnie.
Potrafimy gapić się w telewizor po prostu przy jakichś bezsensownych programach czy innych po prostu audycjach.
Otóż to. Ale jest jedna rzecz, którą chcemy tu Państwu powiedzieć. Ja wspólnie z profesorem <clears throat> mamy pewną teorię, która jest być może rewolucyjna, ale chcemy to powiedzieć. Wśród nas są kosmici i profesor opowie nam, jak ich rozpoznać.
Proszę Państwa, więc sprawa nie jest prosta. Na pierwszy rzut oka wyglądają dokładnie tak jak my. Nie mam pewności stuprocentowej, czy pani redaktor na przykład, albo czy pan doktor Zagadka nie stanowi rzeczywiście istotnej zagadki kosmologicznej i sam nie jest przybyszem z obcej planety. <laughs> Przepraszam, ale ten stres, że wśród nas są kosmici, nawet najtwardszy charakter może zniszczyć.
Panie profesorze,
Przepraszam, dobrze, dobrze, bądźmy spokojni.
jak rozpoznajemy przybyszy?
Proszę Państwa, kosmici w przeciwieństwie do nas odświeżają swoją powłokę skórną co kilkanaście godzin. Nakładają sobie różnego rodzaju maseczki, które mają za zadanie odfiltrować szkodliwe substancje, a także okładają sobie reaktor atomowy, który znajduje się w głowie, różnymi przedmiotami, które mogą chłodzić. Między innymi mogą to być różnego rodzaju turbany, ręczniki, a nawet włożenie głowy do zamrażalnika. Czemu się tak pan gapi na mnie?
Scena 36. Ale czemu? Przybysz, scena 36.
Witam Państwa. Przerywamy program. <laughs> Nie, nie mogę.
Przybysz, scena 36.
Nie, bez śmiechu, słuchajcie.
Przybysz, scena 17. Teraz. 28.
Żadnych testów. Nie, nie róbcie mi testów, proszę, nie, nie!
Nie, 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 nie. Jeszcze możesz? Trochę? Już, już, już nie możesz. Bo wtedy te dwie linki, one są.
Czekaj. Dobra, jest okej. Ale nie muszę sobie tego puszczać, po prostu się przybliżę.
A tylko żebyś nie urwała.
Muszę się schylić, nie?
Wiesz co, ja tu, no. Albo z innej strony jakbyś weszła.
Nie ciągnąć.
Bardziej tam. Bardziej tu, o.
Jena, ale po prostu taki efekt, słuchajcie. Hollywood się ten...
A teraz go dziwnie widać, nie?
Teraz jest dobrze?
Nie ciągnij już. <laughs>
Ej, no gdzie to UFO odlatuje? Przybysz zdjęcie UFO.
Się kręci, się świeci. Angel, ty tym ruszasz, nie?
Tak, zamknij się.
Poruszaj trochę. Okej. Rozkołysz trochę. Jeszcze niżej.